Witajcie w serii Giełda w dwie minuty, miejscu, gdzie w szybki i przystępny sposób analizujemy najciekawsze spółki notowane na giełdzie. Dajcie suba, jeśli podoba Wam się format, a dziś przyjrzymy się Creotech, polskiej spółce technologicznej z branży kosmicznej. Jak wygląda jej sytuacja finansowa i jakie są perspektywy rozwoju? Sprawdźmy to. Creotech to firma specjalizująca się w technologiach kosmicznych, w tym produkcji satelitów i systemów sterowania. Kluczowe informacje dotyczące tej spółki to współpraca z Europejską Agencją Kosmiczną, udział w projektach obronnych i rządowych, dynamiczny rozwój na rynku technologii kosmicznych. Creotech jest notowany na warszawskiej giełdzie, a jego kapitalizacja wynosi obecnie około czterystu czterdziestu siedmiu milionów złotych. Creotech wciąż nie generuje zysków, co oznacza podwyższone ryzyko dla inwestorów, a kurs obecnie znajduje się w zakresie sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu złotych. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku spółka odnotowała stratę netto w wysokości siedmiu i pół miliona złotych. To pogłębienie strat w porównaniu do poprzedniego roku. W przypadku takiej spółki jak Creotech inwestorzy powinni być świadomi pewnych ryzyk. Brak rentowności. Spółka obecnie generuje straty, co zwiększa ryzyko inwestycyjne. Możliwe kolejne emisje akcji, co może skutkować rozwodnieniem udziałów dla obecnych akcjonariuszy. Duża zależność od jednorazowych kontraktów. Mimo obecnych wyzwań Creotech ma szansę na poprawę wyników finansowych. Dlaczego? Creotech podpisał kontrakt wojskowy na czterysta pięćdziesiąt dwa miliony złotych na system Microglobe. Sukces w tym projekcie może otworzyć drzwi do dalszej współpracy z przemysłem wojskowym, zwiększając przychody i stabilność finansową. Rosnące zapotrzebowanie na technologie kosmiczne, to jest globalny trend eksploracji kosmosu, sprzyja firmom takim jak Creotech. Inwestycje w rozwój, planowane emisje akcji mają na celu wzmocnienie kapitałowe spółki, co pozwoli na realizację ambitnych projektów. Co sądzicie o Creotech? Czy polski sektor kosmiczny ma szansę na sukces? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie propozycje spółki do analizy, napiszcie je w komentarzu, a najpopularniejszym wskazaniem zajmiemy się w kolejnym odcinku. I pamiętajcie, warto inwestować!